Dzień dobry Państwu w programie Porady kulinarne. Mam dziś przygotowaną propozycję do zrobienia szybkiego, prostego dania na śniadanie lub kolację. Są to placki jajeczne zbliżone smakiem do tradycyjnych omletów. Przygotowanie nie wymaga więcej czasu niż zrobienie zwykłych, prostych kanapek, a połączenie wszystkich składników daje nam niesamowity wygląd i smak dania. Tak więc zaczynajmy. Trzy jajka wbijamy do miski z odrobiną soli, ubijamy do uzyskania puszystości. Następnie dodajemy trzy łyżki mąki pszennej, cztery łyżki wody gazowanej, cztery plasterki dowolnej szynki lub kiełbasy. Całość doprawiamy do smaku solą, pieprzem, papryką i ziołami prowansalskimi. Tak przygotowane ciasto wylewamy na rozgrzaną patelnię z odrobiną oleju. Wielkość placuszków zależy od nas. Pieczone omleciki przekręcamy na drugą stronę i w tym momencie zmniejszamy temperaturę. Kładziemy na nich plasterek szynki, plasterek pomidora i posypujemy żółtym serem startym na tarce. Bardzo dobrze też komponuje się z serem mozzarella odsączonym z zalewy i pokrojonym w plasterki. Pieczemy do momentu rozpuszczenia się sera. Można na chwilę całość przykryć pokrywką, wtedy szybciej nam się rozpuści ser. Przekładamy na talerz i posypujemy natką pietruszki, szczypiorkiem lub bazylią. Tak jak wcześniej mówiłam, że zamiast szynki możemy dać salami lub pieczarki. Takie połączenie też fajnie się komponuje. Placki można podawać na ciepło, najlepiej prosto z patelni. Mam nadzieję, że danie Państwu posmakuje i często będzie gościć na Waszym stole.